Dziś przedstawię Wam mój skuteczny patent, jak pozbyć się tego, czyli zaschniętego lateksu z mleka. Ja używam Caffelatex i generalnie ono jest skuteczne, ale szybko zasycha i powstaje takie coś. Ja używam do tego takiej włókniny. To jest do polerowania, czyszczenia metalu, ale wydaje mi się, że jest to na tyle delikatne, że nie niszczy opony. Opona skończona, cała jest wyczyszczona. Zajęło mi to około 25 minut. Krawędzie też są podoczyszczane. Nie jest to jeszcze super, hiper, mega idealnie, ale już na pewno się uszczelni. Zresztą zaraz to będę testował.